Dzień dobry. Jestem, słuchajcie, w Warszawie, w hotelu Mercure na kolejnym spotkaniu Roadshow LifeWave, czyli jest to kolejne spotkanie naszej firmy z mieszkańcami Warszawy. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, ponieważ nie byłam w Warszawie ładnych parę lat tak naprawdę i muszę powiedzieć, że czuję się fantastycznie. Byłam na pysznym obiadku w Złotych Tarasach, było wspaniale. Odwiedzam znajomych, <laughs> bliższych i dalszych. No i tutaj, słuchajcie, mnóstwo cudownych, oklejonych plasterkami ludzi. W całym hotelu stale ktoś chodzi z plasterkiem gdzieś przyklejonym. I w ogóle wiecie co, niesamowite to jest, bo ci znajomi, których się dawno nie widziało, którzy się oklejają plasterkami, wyglądają naprawdę, jakby wrócili z dobrych wakacji. Także czasami dobrze kogoś długo nie widzieć i po takiej kuracji zobaczyć go ponownie, bo naprawdę są ludzie, którzy wyglądają <laughs> genialnie, wręcz genialnie. Też inaczej, wiecie, jeżeli się kogoś widzi tylko i wyłącznie na Zoomach, czy też na spotkaniach takich online'owych, a zupełnie inaczej, jeśli się spotykamy face to face, czyli twarzą w twarz. Cieszę się ogromnie. Zdam relację, jak wygląda sala, ile osób przyszło. W Poznaniu było mnóstwo ludzi. To już jest ostatnie miasto dzisiaj, jest to szóste miasto. Był pierwszy, było Katowice, potem był Wrocław, potem był Poznań, potem był Szczecin, następnie wczoraj był Gdańsk i dzisiaj jest Warszawa. To taka wisienka na torcie. Zostaję dzisiaj do wieczora, myślę, że będzie fajnie. Zrobimy sobie małą może kolacyjkę wspólną albo wypijemy sobie butelkę dobrego wina. I wieczorem mam hotel niedaleko Dworca Zachodniego, także rano jadę do Poznania do mojej mamy, ponieważ jutro lecimy razem z moją mamą do Londynu. I na pewno coś nagram z mamą już u mnie w Thetford, bo mama czuje się bardzo dobrze, naprawdę rewelacyjnie. Wiecie, że kończy 92 lata w lutym, leci do Londynu i prawdopodobnie za 2 miesiące leci na Zanzibar, <laughs> jeśli wszystko się dobrze ułoży, bo wykupione już ma wakacje razem z moim bratem lecą do Afryki. Więc no, mama jest podróżnikiem, zawsze zresztą była. Kochani, życzę Wam cudownego popołudnia. Ja jeszcze na pewno się spotkamy dzisiaj i za chwilkę jeszcze Wam pokażę, jak już będziemy mogli wejść na salę, jak to wygląda i może zrobię jakiś wywiad z jakąś tutaj moją koleżanką, która Wam opowie, co tu robi i dlaczego tu przyjechała. No więc słuchajcie, tak jak Wam obiecałam, złapałam tutaj moją Dorotkę kochaną. No, za co?
Patrzę, za co mnie złapała.
Cześć.
Cześć. I słuchajcie, zastanawiamy się z Dorką, co my tutaj robimy. Znowu, któryś raz już tu jesteśmy, jeździmy po całej Polsce. Jakieś plasterki mamy ponaklejane, o, takie bliźniacze.
Takie bliźniacze z tej samej strony dzisiaj, no.
Ja mam tu biały, a tu mam brązowy. No w ogóle o co chodzi?
A ja nie, ja mam tutaj dzisiaj Aeon.
No i fajni faceci tu chodzą, wiecie, naprawdę.
No. Dziewczynki też, tylko taka młodzież fajna jest, naprawdę.
Dziewczynki też fajne, ale nikt na nas nie zwraca uwagi. No i słuchajcie, i tak się zastanawiamy, wiecie co? Uważam, że budowanie takiej społeczności, gdzie są tacy fajni ludzie i możemy się spotykać z całej Polski, a wręcz nawet bym powiedziała, że z całego świata, bo my jesteśmy z Anglii, <laughs> obydwie, mimo że Polki i mimo że mamy polskie paszporty i mamy tutaj rodzinę, oczywiście, że tak, ale przyjechałyśmy specjalnie na to z Anglii, znaczy z Wielkiej Brytanii, prawda?
No my przyjechałyśmy z zagranicy
No właśnie, na nasz roadshow.
na nasze roadshow. Tak. Tak, ja byłam wczoraj w Gdańsku, dzisiaj tutaj w Warszawie.
Tak. A ja byłam w Poznaniu przedwczoraj i miałam ładny występ, a wkleję wam tutaj mój występ.
No i miałaś taki ładny występ. Tak. Tak.
Dziu, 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 dziu.
No i to, co się dzieje, to na pewno się dzieje, że spotykamy już naszych współtowarzyszy podróży po raz nie wiadomo który, ale to jest ciągle naprawdę bardzo, to są radosne spotkania, dlatego że my się rozwijamy cały czas i możemy zobaczyć, tak, ale też dziewczyny pięknieją, no bo pięknieją, naprawdę.
Tak. Tak, naprawdę. To jest prawda.
Znaczy chciałam powiedzieć, piękniejemy my.
My.
I towarzystwo jest takie, że
Ale chłopaki też, bo mamy zdjęcia chłopaków naprawdę fajnych, którzy no, zmienili się bardzo.
no, mężczyźni są tak, wyglądają bardzo dobrze jak na swój wiek i chodzi o to, że my też się uczymy tego, żeby w tym całym towarzystwie tak jednocześnie zachować to, co robimy i robić to po swojemu, tak, a i współpracować ze sobą.
Dużo lepiej. Tak, tak.
I każdy z nas buduje tak jakby swój sposób pracy w firmie, a jednocześnie wszyscy cieszymy się swoją obecnością, wspieramy całą firmę, firma wspiera nas.
Tak. Tak.
Przecież to, co w tej chwili zrobiła Wiesia, która jest naszą marketingową dyrektorką tutaj na Polskę, no i nie tylko na Polskę, tak?
Tak.
No to bardzo dobrze są zorganizowane.
Kraje Wschodu, tak.
W pięknych hotelach mamy zorganizowane te pokazy.
Jedzonko, kawusia,
Jedzonko jest, kawusia jest i naprawdę jest bardzo ładne otoczenie. Można zaprosić ludzi, którzy chętnie przychodzą. Mamy bardzo ładne wyświetlane filmy.
goście za darmo, prawda?
Tak, goście są za darmo. No my też mamy prawie darmo.
No.
No co to jest?
No my też prawie darmo, 15 euro to nie jest żadna jakaś tam wielka kwota, prawda?
No tam przecież. No to nie jest naprawdę, no. Poza tym, co jeszcze jest ważnego? To, że cały czas używamy i stosujemy naszą technologię, tak? I każdy z nas jakby ma z tego powodu dobre wyniki. Mamy te wyniki nie tylko w pracy, czyli nie tylko, że na tym zarabiamy, ale cały czas nasze zdrowie idzie w tym kierunku, żeby po prostu... Co patrzysz na swoją szyję?
No patrzę, że wiecie co, że mam taką ładną szyję, 64 lata, za chwilę 65, a ja tu po prostu wszystkie zmarchy mi się, naprawdę, no zobacz, no naprawdę, fajnie wygląda.
Tak jest. No tak jest. Znikają jakieś żylaczki też znikają.
Znikają te wszystkie żylaczki, tak, takie zaczerwienienia na dole, na nóżkach, no naprawdę.
Znaczy nie tylko tu, ale tam też gdzieś jak na ciele. Nawet jak człowiek na przykład nie
Oczy, oczy, oczy. Ja, słuchajcie, często, przepraszam, że ci przerwałam, ale ja często zdejmuję okulary, bo one mi przeszkadzają, bo ja lepiej widzę.
przeszkadzają ci
Naprawdę, ja dużo lepiej widzę i zbadałam sobie wzrok po 3 latach, bo ja mam co 3 lata badanie wzroku i pani powiedziała, że mam lepiej niż było 3 lata temu, co się w ogóle nie zdarza.
i zrobili ci nowe okulary?
Nie, powiedziała, że na razie to jest mało, więc na razie jeszcze na tych starych, bo one są mocniejsze, ale powiedziała, że za rok czy za 2 lata mam sobie zrobić jeszcze raz, bo być może trzeba będzie zmienić okulary na słabsze. A!
No i co się jeszcze dzieje? Mamy nowe pomysły na życie, mamy ochotę do życia, mamy ochotę na tańce, nie narzekamy i zaczynamy zmieniać towarzystwo w sensie, powiem tak, często tacy starzy przyjaciele, którzy kiedyś byli no, przyjaciółmi, ale słuchajcie, jeżeli zmieniają nam się tematy, jeżeli ludzie siedzą ciągle w narzekaniu, to my już tego nie mamy.
Dokładnie. Tak.
Nie mamy narzekania, mamy rozwiązania na właściwie na, nie wiem czy na każdy problem, bo to nie chodzi o to, że ja sobie przykleję plasterek i będę miała rozwiązanie na każdy problem. Chodzi o to, że mój mózg działa lepiej. <laughs> Może jeszcze lepiej działać, <laughs> ale chodzi o to, że się ja cały czas mówię, chodzi o to. Tego jeszcze mi się <laughs> rozwijamy się i mamy ciekawsze tematy, jakieś głębsze te tematy i nie interesują mnie już takie rzeczy.
Ale się rozwijamy się i to naprawdę się rozwijamy. Tak.
Może mnie nigdy nie interesowały takie pitu-pitu, rozmawianie o pogodzie, ale z drugiej strony
Ale moje koleżanki zostały na takim etapie. Pitu, pitu, właśnie.
no ja nie mogę z takimi ludźmi, znaczy się no nie mogę, mogę z nimi być na chwilę, ale nie mogę z nimi długo przebywać, rozmawiać.
Ale wiecie, co było największym komplementem? Jak przyjechałam do Poznania, bo w zeszłym tygodniu przyjechałam do Poznania w sobotę, do Polski i odwiedziłam mojego syna. No i mówię, Wojtek, coś tam poradź mi tu w komputerze, czy możesz ten... A on mówi, mamo, jak ty już tego nie zrobisz, to już nikt. <laughs>
No tak, bo ty jesteś super, hiper bomba.
Więc po prostu taki komplement od mojego 40-letniego syna.
No.
Mówi, mamo, jak ty tego nie zrobisz, to już nikt tego nie zrobi.
No, ja też chyba jestem jedyną w rodzinie, która robi jakieś posty albo umie w ogóle gdzieś tam wejść i zrobić jakieś nagranie.
Największy komplement. Serio. No, no widzisz.
I no tak się zdarza.
No.
No ale to tak, no tak przy tej okazji uczymy się technologii.
Tak. I bardzo dobrze.
I dowiadujemy się nowych rzeczy, których chyba normalnie nie były nam potrzebne.
Dokładnie. Słuchajcie, teraz was na chwilkę zostawimy, bo idziemy się rejestrować. Idziemy jeszcze na krótką herbatkę przed, a potem wam pokażę, jak wygląda sala i takie może małe urywki przemycę. I też wkleję później moje wystąpienie z Poznania. No zobaczycie moją historię.
Koniecznie.
No, tak, w pigułce, w 5 minutach.
Trzymajcie się cieplutko.
Cześć, na razie, do zobaczonka.
Dołączajcie!
Tak.
Jest sobota, jest wieczór, a wy jesteście tutaj, a nie na jakimś party. Chociaż my tu za chwilę wam damy takie informacje, że poczujecie się naprawdę wyjątkowo. To, co jest jeszcze ważne, żebyście wiedzieli, to to, że to jest nasze tak zwane roadshow po Polsce, Warszawą.
Kończymy spotkanie. No więc okazało się, że jest 70 osób chętnych do zarejestrowania się na ponad 180 osób, które było na sali. Więc sukces niesamowity. Każda z tych osób dostała paczkę Aeonu za darmo, czyli prezent około 500 zł. Uff, słuchajcie, no po prostu szok. Cieszę się, pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.